Stranger Things. Za chwilę w ogóle ostatni sezon, on ma być w jakiś szalony sposób podzielony na, wiesz, już jakieś matematyka odcinkowa, tylko po to, żeby tą oglądalność rozłożyć, żeby nie było to tylko, wiecie, wejście na raz.
Na raz.
<laughs> Więc to chyba są teraz, to jest podzielone chyba 3, 3, 2, coś takiego. Coś naprawdę dziwnego. Chcę obejrzeć, zobaczyć, co po raz kolejny ten serial wskrzesi. No, w jednej z ostatnich edycji, no wiesz, nagle okazuje się, że ta Metallica zremiksowana, wrzucona jako finał odcinka Master of Puppets, staje się totalnym hitem. Nagle okazuje się, wiesz, że te dzieciaki, które mogłyby być już właściwie wnukami i chłopaków z Metalliki, poza Jasonem Newstedem, a cała reszta ma się ciągle dobrze, oni 60-latkowie, wiesz, no. Nagle to jest zespół, który wychodzi znowu i wiesz, jest gwiazdą internetów, YouTube'ów, TikToków. W najbliższym sezonie to ma być Deep Purple Child in Time. Jeżeli bym się zapytał...
Child in Time, rewelacyjny numer.
No dobra, ale jakbyś się zapytał 15-latka, 10-latka tam, wiesz, rok temu o Deep Purple Child in Time, to by powiedział, what?
Ale ja pytam, ale...
Hello, boomer.
Znaczy wiesz, ja pytam, no bo <laughs> mój syn mówi na przykład, tata, zobacz, to jest taki super, super nowy numer, super nowy numer. I ty słuchasz i to jest nuta, którą znasz z lat 80. I mówisz, ale to jest stare już. Nie, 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 to 2 miesiące temu wyszło, albo miesiąc temu, rewelacyjny numer.
Jeśli lubisz marketing, reklamę, to jest to idealny moment, żeby zaobserwować nasz profil.